Cześć drodzy widzowie, w kolejnym materiale, jak widzicie za mną właśnie mam przyczepiony opryskiwacz. No i dzisiejszy materiał chciałbym poświęcić odchwaszczaniu ozimin i dokarmianiu dolistnym ozimin, bo ten materiał chciałbym zrobić w dwóch części. Odchwaszczałem już oziminy w dwóch technologiach, została mi jeszcze jedna. Będą to zabiegi wczesne, będą to zabiegi późne, będzie o R S M-ie do zabiegów, do mikro. Także no ten odcinek będzie taki typowo o zbożach ozimych i typowo o takim dokarmianiu dolistnym i odchwaszczaniu. Także będą trzy technologie zabiegów odchwaszczania oraz będzie też mikro. No i temat sporny, czyli R S M, R S M do oprysku czy R S M do e, nawożenia mikroelementami. Także jeżeli Was interesuje taka tematyka, to zapraszam do odcinka. Tutaj, moi drodzy, było troszeczkę inaczej na tym polu. To pole było siane dziewiątego października, odchwaszczane było tydzień później i tutaj nie wiedziałem, czy to robić, czy tego nie robić. Pytałem też o to na odcinku, ale w sumie nikt tam, żadnego odzewu nie było, nikt tam się e, na ten temat nie wypowiedział. E, Poradziłem się e, dwóch osób. E, Ludzie mówili, że to po prostu się sprawdzi, no i też postanowiłem spróbować. Słuchajcie, tutaj poszło, poszedł Expert Met, chlorotoluron i diflufenikan w dawce tak, sto pięćdziesiąt gram diflufenikanu, sto osiemdziesiąt gram Expert Meta i tysiąc gram chlorotoluronu, czyli dwa litry tej standardowej pięćsetki. No i tutaj zastosowałem zabieg doglebowo, typowo doglebowo, bo te dwie substancje nam działają doglebowo, no i diflufenikan też chyba w jakimś stopniu też tam doglebowo działa, ale najmniej z tych trzech. I tego się obawiałem, bo wszędzie na etykietach jest, że to yy, od pierwszego do trzeciego liścia, natomiast ja to zastosowałem przed wschodami. Na tą chwilę, moi drodzy, nic tutaj nie widać, ale to jest stanowisko też po kukurydzy, więc yy, tutaj no to chwasty nie będą jakieś tam yy, bardzo... Yy, wiadomo, że no nie będzie tych chwastów na początku nie wiadomo ile, to na wiosnę się okaże, czy to po prostu było skuteczne. Na tą chwilę nie ma chwastów i no zaryzykowałem i nic się nie stało z tymi roślinami, wyglądają dobrze, nie wygląda żadnych, nie ma niedoborów, nie było problemów z kiełkowaniem, z wschodami, także tutaj myślę, że to była dobra decyzja, zaryzykowałem. Zresztą no doczytałem też, że te dwie substancje działają doglebowo, no więc w sumie one zadziałać zadziałają, tylko chodziło o po prostu stopień, w jakim one zadziałają, czy po prostu będzie to skuteczne, czy będzie po prostu to wywalona kasa i będzie trzeba na wiosnę robić poprawkę. Wstępnie jestem zadowolony, bo nie widzę, żeby po prostu rośliny ucierpiały, pierwsza rzecz, a druga sprawa, że no na tą chwilę jest czysto. Zobaczymy po prostu za te dwa trzy tygodnie na jesieni, a tak naprawdę test będzie na wiosnę.
Cześć. Cześć drodzy widzowie, e, witam Was w kolejnym dniu. E, kolejna technologia odchwaszczania, e, tym razem mamy tutaj e, pole po orce e, i mamy fazę pierwszego liścia. Czym odchwaszczamy? Moi drodzy, pszenżyto tutaj było siane jedenastego lub dwunastego października. Dzisiaj mamy dwudziestego siódmego października, także jakieś tam dwa tygodnie minęły, ale odchwaszczam dlatego, że mamy po prostu odpowiednią e, pogodę, a powiem wam, że z tym bywa różnie. No i po prostu e, mam taki zabieg, w którym dwie substancje działają doglebowo, e, jedna e, działa nalistnie i zaraz wam e, przedstawię, e, jak to wygląda. Tutaj mamy, tak jak mówiłem, już pole po orce. E, tych chwastów jeszcze jakoś tam nie widać za bardzo, może sporadycznie coś tam wyleci. Natomiast już wam mówię, czym tutaj odchwaszczamy. Tak jak mówiłem wcześniej, tutaj stanowisko po orce, tych chwastów nie widać. Mamy fazę pierwszego liścia, głęboka orka na około dwadzieścia pięć do trzydziestu centymetrów. Tutaj było dość zaperzone to stanowisko, więc naprawdę głęboka orka tutaj poszła. Jakieś tam chwaściki widzicie, dwuliścienne widać, więc no to zwalczymy, tak? Mamy tutaj tribenuron, chlorotoluron i diflufenikan, więc no to co wyszło zwalczymy. Natomiast no ten chlorotoluron działa e, doglebowo, także tutaj można sobie go stosować. E, Pszenżyto akurat jak pryskałem na wcześniejszych działkach, nigdzie nie było fito właśnie na chlorotoluronie w tym pszenżycie i w Tadeusie, i w Belcanto, i w Vivaldi, więc, a tutaj mamy Belcanto, więc też się nie martwię o to, tak? No widzicie, ładnie to wygląda, tak jak mówiłem, no tutaj gdzieś dwuliścienne wychodzą, ale nie ma tych chwastów dużo. Moi drodzy, kolejny dzień, kolejne testy, jak widzicie za mną Hardi i co tu się dzisiaj dzieje. E, dzisiaj robimy mikro i tezerówkę, czyli grzybówkę na jesieni. Dlaczego? Zaraz wam wytłumaczę, ale na początek co dajemy? Moi drodzy, na początek wlałem sobie do opryskiwacza osiemdziesiąt litrów R S M-u, e, dlatego że e, pierwszy leję właśnie, pierwszy leję R S M, żeby on się po prostu ładnie wymieszał z tą wodą. Nie na koniec, żeby to mi się tam nic nie zważyło. No w razie W po prostu lejemy go na początku. I tak, po dwadzieścia litrów na hektar. Zobaczymy, czy coś się będzie działo. To jest R S M z siarką. On ma najwięcej tej, ponad pięćdziesiąt procent ma formy y, mocznikowej, więc on powinien chyba y, działać y, najbezpieczniej, ale no to się okaże. dwadzieścia litrów na hektar.
On też ma siarkę, więc zobaczymy, czy przypali, czy nie przypali. Będę chciał zrobić jeszcze jeden zabieg na te zboża późno siane, jeżeli będzie pogoda. Jeżeli nie przypali, no to dam większą dawkę i zobaczymy, jak to y, będzie wyglądało. Y, Także mamy dwadzieścia litrów R S M-u z siarką. No i tak jak mówiłem, lejemy wodę około dwustu paru litrów na hektar. Zobaczymy, jak tam mi to wyjdzie. No i dajemy tak, fenpropidyna, czyli tę zeróweczkę robimy. Dajemy dwieście pięćdziesiąt mililitrów tego środka na, na hektar, czyli zwykłej siedemset pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Dlaczego y, jednak zdecydowałem się robić tą grzybówkę, tą tezerówkę? Moi drodzy, dlatego, że yy, tak, pierwsza sprawa jest zboże siane po zbożu. Yy, tam jest monokultura zbożowa i to pole jest dzierżawione. Raz tam była tylko kukurydza, a tak to yy, kilkanaście lat podejrzewam, że tam było zboże. Więc dlatego idzie grzybówka na jesieni. Druga sprawa, że yy, to zboże było siane przed terminem, bo to było siane piętnastego września, a u nas taki optymalny to jest dwudziesty trzeci, czwarty, piąty właśnie września, więc to było przedterminowo, czyli wczesny termin siewu. No i trzecia sprawa, że tutaj u kolegi już w okolicy widziałem, że mączniak wszedł na pszenżyto, a siane było to pszenżyto później, później niż to nasze, więc zdecydowałem się tą fenpropidynę zastosować. Jaki koszt? Moi drodzy, trzydzieści parę złotych na hektar. Ta litrówka kosztowała sto trzydzieści tam parę złotych, więc jakieś sto trzydzieści, jakieś trzydzieści parę złotych na hektar. No i do tego pierwszy raz zdecydowałem się zastosować mikro. Chcę po prostu przetestować właśnie to mikro w zbożach. Zrobię sobie oczywiście kontrolę i zobaczę, czy to w ogóle jakiś pozytywny efekt daje. Dlatego to mikro wziąłem. Mamy z doktor Greena, doktor Green zboża. Jak widzicie, skład wam przedstawię, jaki tam będziecie widzieć. I do tego Maximusa, cynk, bor, magnes i mikro jakieś tam jeszcze. Więc ja wam wszystko przedstawię, ile czego, natomiast po kilogramie Maximusa na hektar i po kilogramie doktor Greena, dlatego że w tym nie ma tyle pierwiastków jakby zawartościowo, ile chciałbym dać na hektar, ile potrzeba, może nie to, że ile bym chciał, ale ile potrzeba. I trzeba go po prostu ten nawóz doktor Green zboża dobilansować właśnie tym, bo jest po prostu tam za mało cynku, boru akurat chyba też było troszeczkę za mało, więc te dwa nawozy, one można powiedzieć, że się dopełniają. Mamy siarkę jeszcze w R S M-ie i zobaczymy, jak to wyjdzie. Widzimy się na polu.
Moi drodzy, mamy parę minut po dwunastej. Jestem właśnie z tym zabiegiem mikroelementy plus y, grzybówka. No i jesteśmy na pszenżycie po pszenżycie. Stanowisko, tak jak mówiłem, zbożowe od pewnie kilkunastu lat. Jeżeli chodzi o grzyba jakiegoś, no tutaj, no nie, mączniaka tutaj nigdzie nie widać, natomiast widać dwuliścienne. Także oprysk mi przepuścił. A tutaj było Expert Metem robione. trzysta gram Expert Meta i yy, siedemset gram chlorotoluronu. I no tutaj mamy po prostu mamy dwuliścienne na wierzchu. Zobaczymy, jak to będzie na wiosnę wyglądało, ale na tą chwilę no jest tych chwastów trochę. Chyba że to tak po prostu będzie placami, no bo nie no, są. Jak widzicie, przepuściło. Chyba że po prostu na wiosnę to jeszcze mróz przy, yy, przyrzuci, no i po prostu nie będzie tego, ale no widać te dwuliścienne, także no tu skuteczność, jak widać, nie jest jakaś rewelacyjna. No ale cieszy mnie to, że nie widać tutaj jakichś bardzo przebarwień. I co jeszcze? No i mączniaka nie widać. Więc zapobiegamy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także na wiosnę będzie efekt. Pierwszy zabieg mikro. Nigdy raczej mikro nie używałem. Kiedyś tam w kukurydzy, ale to też nie tak, można powiedzieć, na pełną skalę, tylko yy, jakiś tam siarczan magnezu, mocznik, jakiś tam preparat taki typu Ecolis. Natomiast teraz już jest to wszystko w mikroelementach: cynk, bor, mangan, molibden. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Także moi drodzy, stanąłem sobie w drugim miejscu, żeby sprawdzić, czy faktycznie nie ma tego mączniaka, czy gdzieś to nie wychodzi. Delikatnie jakieś tam widać pojedyncze listki. Tutaj mamy jakieś, nie wiem, może przypalenie po herbicydzie. Niedoborów nie widać, za to widać dwuliścienne, także ten sposób Expert Met trzysta gram i chlorotoluron siedemset gram, no na razie nie zdał egzaminu, bo jest tych dwuliściennych i to nie to, że gdzieś tam sporadycznie, tylko jest jednak, czyli tutaj słabo to wyszło. Zobaczymy na tych następnych działkach, gdzie jest tysiąc gramów, e, tysiąc gramów chlorotoluronu, e, jest sto pięćdziesiąt gramów difluwenikanu i jest sto osiemdziesiąt gramów eksperta tylko. Więc zobaczymy na tamtych stanowiskach, jak to wyjdzie, czy też dwuliścienne nam wyjdą, czy nie wyjdą. Co, będzie tu trzeba jakimś tribenuronem poprawić na wiosnę, chyba że macie coś sprawdzonego i niedrogiego, to dajcie znać w komentarzu. Mączniaka nie ma na szczęście, przebarwień nie ma, także w porę mikro.
Cześć drodzy widzowie, dzisiaj mamy dziewiątego listopada. Dzisiaj dokarmiam pszenżyta mikroelementami, te siane później, czyli w terminie około tam dziesiątego października. One mają dwa trzy liście i chciałem wam pokazać, jak to wygląda. Tutaj mamy pszenżyto po poplonie i ten poplon się składał z żyta, owsa i grochu i to żyto gdzieś tutaj odbija, ale no wiadomo, to jest bezorka, czyli tego żyta nie wytępię teraz. I to po prostu będzie w tej uprawie. Zboże po zbożu w bezorce właśnie ma tą wadę, że no niestety, ale to zboże będzie po prostu odbijało to poprzednie, tak? No i moi drodzy, tutaj mamy pszenżyto Belcanto. Mamy tutaj też samosiewy żyta. Mi to akurat nie przeszkadza jakoś tak bardzo, bo to i tak wszystko będzie szło na paszę. Yy, dlatego no jakoś tam bardzo się tym nie przejmuję, dokarmiam sobie mikroelementami. Tutaj jak widzicie, pszenżyto ma fazę trzech liści, czterech. Tu gdzieś mamy jakieś samosiewy, które zostały właśnie przypalone przez herbicyd. Yy, tutaj gdzieś widziałem też jakiś samosiew rzepaku, też został. O, tutaj macie przypalony, też jest przez herbicyd, także moi drodzy, tutaj był zastosowany diflufenikan, Expert Med i yy, był jeszcze do tego dany yy, chlorotoluron i to było dane przedwschodowo. Było zasiane pszenżyto po ośmiu siedmiu dniach. Yy, była bardzo dobra pogoda na odchwaszczanie. Zastosowałem tutaj doglebowo taką mieszaninę i jak widzicie, to poskutkowało, bo te samosiewy, które teraz nawet wzeszły, one zostają przypalone, tak? Ten diflufenikan zrobił taką powłokę tutaj na tej ziemi i to, co wychodzi, zostaje od razu zwalczone. Także powiem wam, że jest miesiąc od siewu i tych chwastów nie ma, poza samosiewami tego żyta. Jest naprawdę dobrze, obsada też jest dobra. Tutaj było siane dwieście osiemdziesiąt albo trzysta roślin na metrze i to było siane ósmego albo dziewiątego października. Obsada jest jak najbardziej fajnie, natomiast y, daję tutaj dzisiaj mikroelementy. Testowo, tak jak wam mówiłem, w tym roku testowo jadę mikroelementami i do tego daję R S M z siarką. Tego R S M w poprzednim zabiegu dawałem około dwudziestu litrów. Dzisiaj jest to dawka około czterdziestu litrów na hektar. Zobaczymy, czy to przypali. To pszenżyto wam pokażę po R S M-ie, które dostało dwadzieścia litrów R S M-u na hektar i tam żadnych przypaleń nie było, żadnych w ogóle znaków, żeby coś tam się stało z tym. Nie było, natomiast dzisiaj daję czterdzieści litrów, bo te pszenżyta są później siane. Tam dawałem to bardziej tak eksperymentalnie, tutaj mm, te pszenżyta są później siane, więc Być może ten głód azotu będzie troszeczkę. Poplon tutaj też wyssał tego azotu trochę, więc ja chciałem dosilić delikatnie. Nie jest to jakaś tam bardzo duża dawka, czterdzieści litrów to R S M-u to jest około tam dwunastu trzynastu kilo azotu, więc myślę, że nie rozhartuję roślin, bo jeszcze do zimy daleko. Natomiast myślę, że w jakimś stopniu tam im troszeczkę pomogę. Tutaj mamy jakieś właśnie, nie wiem co to może być, ale chyba żerowanie jakiejś mszycy. Ja tu na mszycę nie dawałem, bo przedwschodowo zabieg robiłem, to i tak by nic nie dało. Ale widać, że coś, coś przypala. Słuchajcie, tutaj dla kontroli przejechałem sobie po e, trawie po prostu tym, e, tym mikroelementami z R S M-em, dlatego że trawa jest, widać, że po prostu jej brakuje bardzo składników, jest żółta i widać, że tutaj jest głód azotu i no widać, że czegoś tutaj brakuje. Tutaj było dwa razy rozsiane wapno, więc te składniki też możliwe, że są po prostu zablokowane niektóre i też kolor dlatego straciła ta trawa. Tutaj na drugi i trzeci, na trzeci pokos tutaj nie był dawany azot, więc może być tutaj głód azotu. Przejechałem tutaj e, wyłączając jedną sekcję, e, także będą takie pasy, jeżeli w ogóle się pojawi jakaś różnica. A jestem tutaj e, akurat na działce, gdzie mam zasiane pszenżyto y, Tadeusa tutaj. Y, tutaj był Tadeus siany piętnastego września. Y, Tadeus był siany dwieście czterdzieści roślin na metrze, to wychodziło sto pięćdziesiąt dwa kilogramy na hektar. No i y, tam niektórzy pisali, że to jest bardzo mało i że, że na piątej, szóstej klasie to jak po prostu przy takiej obsadzie to to wszystko może uschnąć. Łąka może to nie jest jakaś bardzo, ale powiem wam, że no pięknie się to wszystko tutaj porozkrzewiało. Tutaj nie dawałem diflufenikanu i widzę, bo na, na innych polach, na, na całej reszcie pól był diflufenikan, tutaj był tylko ekspert i chlorotoluron. No i moi drodzy, tutaj mamy te dwuliścienne. O, tutaj no po prostu jak się wejdzie w łan, to widać, że dwuliścienne są. Natomiast w tamtych, na tamtych polach tych dwuliściennych nie ma. Tutaj Tadeus, żadny N P K, nic tutaj nie było dawane przedsiewnie, tylko tak, tutaj poszło, tutaj był siany, tak jak mówiłem już, Tadeus, dwieście czterdzieści roślin na metrze, czyli te sto pięćdziesiąt kilogramów. Yy, zaprawiany był na yy, Systivie i na Kinto Plus po sto mililitrów Systiwy i sto mililitrów Kinto. No i tutaj niestety, ale się wpakował się grzyb i tutaj dałem dwieście pięćdziesiąt fenpropidyny, yy, czyli po prostu litr na cztery hektary, dwieście pięćdziesiąt mililitrów dałem na hektar fenpropidyny, no i do tego poszło mikro i tutaj było dawane dwadzieścia litrów R S M-u na hektar. Jak widzicie, nic tu nie widać, żadnych przypaleń nie ma. Natomiast O, kurczę. Już wam urywam. Jak widzicie, nie wiem, czy kamera to odda, ale no już mamy, tak? Grzybek nam wchodzi niestety. Termin siewu y, był wczesny, bo było piętnastego września, u nas się sieje ogólnie. Jak patrzyłem na rejestr z wypisu gruntów, no to tutaj mamy czwartą, piątą, szóstą. Tej czwórki to może gdzieś tam w dołku jest, natomiast no ogólnie słaba gleba. Więc zasiałem wcześniej, żeby to po prostu się dobrze ukrzewiło i faktycznie to pszenżyto dobrze wygląda.